Ponad tysiąc trzysta kilometrów pokonali uczestnicy Sztafety Pamięci na Targówku. Sztafeta wystartowała pierwszego sierpnia w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Uczestnicy akcji muszą do dziesiątego września pokonać łączną odległość tysiąc dziewięćset czterdziestu czterech kilometrów. W wydarzeniu biorą udział wszyscy, którym bliska jest pamięć o Powstaniu Warszawskim.
Młodzi i aktywni ludzie są chętni do udziału, do upamiętniania rocznicy powstania i w ogóle samego powstania. Nie trzeba ich do tego specjalnie namawiać ani zachęcać.
Akcja tutaj zbierania kilometrów dla powstańców to doskonale się wgrywa w moje treningi. Pomyślałem, że warto zrobić coś, zaznaczyć swoje, swoją obecność tutaj na, na Bródnie, w tej grupie, że jestem częścią tego całego społeczeństwa i coś mogę zrobić w tej akcji.
Zbierać kilometry dla powstańców może każdy. Liczą się odległości, które możemy przebiec lub przejść podczas codziennych spacerów. Informacje z liczbą przebytych kilometrów wystarczy przesłać do Wydziału Sportu Dzielnicy Targówek. Co na temat akcji sądzą sami powstańcy?
To jest też wspaniałe, mi się wydaje. No wspaniałe to jest, proszę pana, biegi takie.
Są różne formy upamiętnienia powstania i tych, którzy w nim uczestniczyli. Jedną z takich form to są sportowe, ze względu na charakter, to są biegi. Czy to jest dobre i czy to jest pożyteczne? Tak, bo to pogłębia, bardzo pogłębia tożsamość, to pogłębia bardzo e, pamięć, co jest bardzo istotne.